Hej, hej dziewczyny, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku z H i M-u i pokażę Wam, co tutaj upolowałam. I zacznę od rzeczy, którą bardzo, bardzo chciałam, już długo na nią e, się czaiłam. I powiem Wam szczerze, że e, jak tylko zobaczyłam, że jest dostępna, niestety była w rozmiarze tylko dwa X L, a spokojnie z niej mogłabym mieć X L-kę. To jest taka bluza z takim napisem. I ja ją widziałam naprawdę wszędzie, na Instagramie. Ona jest taka szersza, ma szerokie ramiona. Ja ją dorwałam z tej rozszerzonej rozmiarówki. I wydaje mi się, że ona jest... Nie no, raczej jest normalnej długości. Boję się, że będzie za duża, <laughs> ale niestety nie jestem pewna, czy dorwę X L i L, bo rzeczywiście te bluzy cały czas są wyprzedane. A naprawdę mi się podoba. Jest taka kremowa, z fajnym napisem. No długo na nią polowałam. Także prawdopodobnie ją zostawię, ale oczywiście zobaczymy, jak leży. Dobra dziewczyny, narzuciłam wam bluzę i ja ją po prostu kocham. Znaczy już byłam pozytywnie do niej nastawiona, jak była na wieszaku, ale teraz tym bardziej. Nawet nie powinna być rozmiar mniejsza. O ile ten ściągacz jest, wiecie, taki luźniejszy, to nie wygląda na za dużą, wygląda naprawdę ładnie. No kremowy kolor, no to zdecydowanie myślę, że mnie rozjaśnia. Napis super. Teraz mam ją przymierzoną do leginsów i wydaje mi się, że naprawdę fajnie leży. I do leginsów, i do jeansów będzie fajnie wyglądać. Taka niby basicowa. Te rękawy ma takie naprawdę fajne. Także ta bluza zostaje ze mną na sto procent. No przepiękna. I kolejną rzeczą, już Was troszkę zniżę, bo chcę Wam pokazać. To są spodnie dwa X L. Wydają się być olbrzymie. I powiem Wam, co mnie zastanawia, odsunę się troszkę, to że jak ja je do siebie przykładam, gdzie talię mam mniej więcej tu, gdzie już jesteśmy praktycznie pod biustem, to ten krok kończy mi się w połowie uda. Także, yy, a reszta nogawki jest dość krótka. Nie wiem, czy Wy to w tym momencie widzicie, ale ten krok jest tu, talię mam tu, więc w ogóle nie bardzo rozumiem zamysł tych spodni. I nie jestem pewna, czy w ogóle pokażę Wam, jak ja w nich wyglądam, e, bo w ogóle zamysł tych spodni e, mi się nie do końca podoba. E, materiał mają bawełniany, ale raczej taki sztywny, bez elastanu. Talia jest niby taka paper bag, więc powinna fajnie wyglądać w talii z gumką, ale ten krok No, dla mnie to jest coś <laughs> dziwnego. Bardzo dziwny krój, dwa X L. No nie wiem, zobaczymy, czy ja w ogóle je będę mierzyć, bo totalnie mi się nie podobają od razu jak je zobaczyłam. Dziewczyny, i kolejną rzeczą, jaką mam w rozmiarze dwa X L, to są leginsy. I powiem Wam, że wydawały mi się być super na stronie, a to jest bardzo sztuczny materiał. Naprawdę, to jest tak nieprzyjemne w dotyku. Niby jerseyowe miały być. Wydawało mi się, że one troszkę wyglądają jak woskowane, ale to jest taki sztuczny, świecący materiał. No, mega mi się nie podobają. W ogóle trzeba je... Nawet do tych dwa X L wydaje mi się, że nie wejdę. No nie, ja jestem na nie. One kosztowały sześćdziesiąt złotych. Zobaczymy, czy je w ogóle wciągnę na siebie. Jeśli tak, to oczywiście Wam przymierzę. No jeśli nie, no strasznie sztuczne. A poza tym, co mi się od razu rzuca w oczy, to, że te nogawki są bardzo krótkie i na metr siedemdziesiąt pięć zdecydowanie będą za krótkie. Także totalne faux pas, jeśli chodzi o te leginsy. I kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, jest sukienka. Czekajcie, bo nie wiem, czy Wam ją pokażę. Spróbujemy na wieszaku. Już. O. Jest sukienka, ona ma taką delikatną falbanę, ale co mi się... Y, fajne rękawy, szerokie. Dekolt V również na plus. Cena sto trzydzieści złotych. Ja mam rozmiar dwa X L. E, co na pewno mi się rzuca w oczy, że jest krótka. Nie wiem, dlaczego te sukienki są tak krótko robione. Jeśli występują w dużym rozmiarze, to dlaczego ich nie robią ciutkę dłuższych? Ta sukienka miałaby potencjał, chociaż jest mocno szeroka, a krótka. Dlaczego? Tego właśnie nie rozumiem. Dlaczego oni nie dodadzą ciutkę długości w rozmiarze, tylko oni dodają ją wszerz. Dobra, dziewczyny, całkiem obiektywnie podejdę w tym momencie do tej sukienki. E, moja decyzja jest taka, że ja jej nie zostawiam. Dla mnie jest za duży dekolt, ale ten dekolt V jest jak najbardziej ok. Rękawy i jak najbardziej na plus. Super. E, teraz tak, jeśli chodzi o tył, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Jest bardzo dłu- dobra długość tyłu, bo ta falbanka nie zaczyna się w najgorszym miejscu, więc nie poszerza tej pupy. Ale jeśli chodzi o przód, ja mierzę ją do leginsów, bo i tak nosiłabym ją do czarnych rajstop, więc myślę, że to jest adekwatne w tym momencie. Mniej więcej jak rajstopy.
Ale jeśli chodzi o przód, musiałam się odsunąć tak daleko, no to brakuje jej dosłownie trzech centymetrów. I wtedy byłaby idealna. Kurczę, naprawdę ten krój mi się podoba. Widziałabym siebie w takiej sukience z czarnymi rajstopami, ale rzeczywiście no ten przód. No i troszkę, troszkę mniej materiału, jeśli chodzi o szerokość, to zdecydowanie. No i dłuższa z przodu. Reszta jest ok. Materiał super, rękawy super, dekolt super, yy, tył super, tylko długość przód niestety. No, dyskwalifikuje tą sukienkę totalnie. I kolejną rzeczą mamy taki prążkowany sweterek z zameczkiem. Piękny kolor, zdecydowanie kolor jest przepiękny. Nie pamiętam, ile ona kosztowała, chyba sto trzydzieści dziewięć złotych. Coś mi się kojarzy gdzieś koło tej kwoty, ale wiadomo, wszystko macie podlinkowane w opisie. Plus oczywiście moje wymiary znajdują się w opisie, żebyście miały porównanie. Ja noszę rozmiar czterdzieści osiem pięćdziesiąt, ale w razie czego macie moje wymiary, żebyście mogły sobie porównać. Jedyne, co mi tu przeszkadza, to wydaje mi się, że będzie taki krótszy. Nie wiem, ale zobaczymy, jak po prostu przymierzę. Te rękawy są takie też dość szersze. Widzę, że teraz już rzadko kiedy robią się swetry ze ściągaczami tutaj przy rękawkach, tylko one rzeczywiście tutaj są coraz bardziej szerokie. No ten jeszcze nie jest aż tak, bo miałam kiedyś sweter, który całkiem miał takie właśnie dzwonowate te rękawy. I powiem Wam, że mi na przykład coś takiego się nie sprawdza, jeśli chodzi o noszenie. <clears throat> Także zobaczymy jak w tym. No zdecydowanie kolor przepiękny, ale sam krój zobaczymy jak leży. Dobra, dziewczyny, no kolor przepiękny, ale nic poza tym. Długość, no chociaż takie trzy centymetry dłuższy, bo rzeczywiście kończy mi się w połowie brzucha, co według mnie wygląda dość nieestetycznie. Znaczy teraz jak patrzę w pogląd, w podgląd, jeszcze zerknę sobie do lusterka, to nie wygląda to aż tak źle, nie jest to jakiś crop top potąd, ale i tak y, wydaje mi się, że powinna być o jakieś dwa centymetry dłuższa. Kolor przepiękny, ale sprawdziłam skład, bo zaciekawiła mnie ta cena i powiem Wam, że y, tu mamy pięćdziesiąt pięć poliester, czterdzieści siedem akryl i resztę wełny. Czyli tej wełny jest naprawdę niewiele, więc zastanawiam się cały czas, skąd wzięła się cena tego sweterka, skoro jest tu tylko poliester i akryl. No i dziewczyny, i te spodnie to jest totalny fail. Naprawdę, dziewczyny, jak rok W tym momencie mam w połowie uda. Nie wiem, o co chodzi. Oczywiście mogę je jakoś nie wiadomo jak podciągnąć do góry. No mam już je totalnie przy staniku, no ale one... No i tak ten krok jest cały czas nisko. No, nie wiem, jaki zamysł był tego. Szczególnie, że to jest gumka, ona jest luźna, więc te spodnie pod wpływem chodzenia będą mi się cały czas zsuwać i ten krok nadal będę miała w połowie uda. Także no, te spodnie to totalny niewypał. Pomimo że jeśli chodzi o materiał, to jest naprawdę ok, tylko, no widzicie, długość już dla mnie jest totalnie nie, chyba że na jakąś wiosnę, lato, gdzie rzeczywiście no, te spodnie mogłyby być krótsze. Fajnie, bo nie oblepiają nóg, to na plus. W sumie nawet sam krój jest na plus, no tylko do dopracowania jest tutaj ten obszar. Także dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Żałuję, kurczę, tego swetra niebieskiego, bo <laughs> kolor ma potencjał, ale sam sweter niestety nie. No, zostawiam bluzę, także było ok i nie. Także dzięki Wam serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.